Hej, tutaj Miron z Komórkomanii. Dziękuję chłopakom z M G S M za wyzwanie. A teraz moje nominacje. Porhinio, Grycmat z Android Magazine i Paweł z Mobzilli. Niestety nie mam z sobą wody z lodem, by się oblać, ale od tego są aplikacje, tak? No to jedziemy.
Paula! Mam telefon.
Aha, i pamiętajcie, by wpłacić parę złotych na konto fundacji. Dane znajdziecie w opisie filmu. See ya.